Hello, hello. Witam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Witam na kanale. Tych, co wracają i tych, co są pierwszy raz, siemano. <laughs> E, jak tam, jak tam spędziliście święta, jak tam Sylwester, wszystko ok? Zabawa była, gotowi na nowe doświadczenia i na nowe wyzwania, jakie przed wami postawi ten rok, bo ja też nie, także spoko. <laughs> Dobra, dzisiaj przychodzę jako pierwszy program, że tak powiem. Dzisiaj przychodzę z konwersjami czwórkowymi, a czymś, co w zasadzie nazwałbym C C shopping, czyli wiecie, przeglądamy strony internetowe i pobieramy to, co się podoba. No. A że ostatnio jestem w temacie właśnie czwórkowych konwersji, to przypadkiem natrafiłem właśnie na tego Tumblra, na ten post. Tutaj mamy właśnie tą super stronę, gdzie mamy wszystkie wypisane rozszerzenia, których z tego co mi wiadomo jest siedemdziesiąt chyba, nie? Bo jest siedemdziesiąt w czwórce. Nie bywa, że to się nadal jeszcze rozwija. W każdym razie tak, tutaj macie wszystko podzielone właśnie na, na dodatki, tam pakiety, rozgrywki, tak, to jest to i te inne rzeczy. Także mamy tutaj całą listę praktycznie. E, tutaj widzicie te, nazwijmy to ptaszki, e, oznaczają to, że kolekcja jest całkowicie przekonwertowana. I tutaj mam jeszcze też tabelę z kolei do kasa rzeczy. Oczywiście też są podzielone właśnie na gamepacki i te inne takie. No i zaraz zobaczymy, co tam ciekawego nam się pokaże. Nie będę przeglądać wszystkiego, ale niektóre rzeczy tylko. Na przykład te z podstawowej gry. Zobaczymy. No i tutaj mamy też podział to, co jest, no, to, co jest z trybu kupowania, z trybu budowania, no i ten debug zaczniemy może od buy mode. No i tutaj mamy całą listę różnych tam obiektów, no tak jak widzicie są przede wszystkim krzesła na początku, krzesła, kanapy, łóżka i tak dalej. No i potem jak najedziemy na, na obrazek, to nam się pokazują linki do właśnie do skonwerso-, skonwerto-, przekonwertowanych tych, no, obiektów. No nie wiem, tak sobie myślę. To jest w sumie fajne. No całkiem spoko te krzesła. Aha, no dobra, czyli tutaj mamy te wszystkie rzeczy do pobrania. I co my tutaj konkretnie mamy? Tutaj te krzesła najróżniejsze. No całkiem, całkiem fajnie wyglądają.
Dobra, tutaj jeszcze dalej. Aha, co my tutaj jeszcze mamy? To ja w sumie nawet nie wiem, jak to się nazywa. Podnóżek to jest, czy, czy coś, coś takiego, nie wiem w sumie. O, i tutaj mamy od razu wszystko. Wiem, że to biurko w swojej grze już mam. A przynajmniej takie bardzo podobne, w podobnym stylu. No nie, mnie interesują w sumie tylko i wyłącznie te krzesła. Później to jest też fajne, takie bardziej, mm, takie bardziej, no nie wiem, dla bogatych, co lubią takie bardziej starodawne style. O, i od razu mamy też tutaj stoliczek. No dobra. O, i tutaj są te, te flamingi, te flamingowe krzesło. O właśnie, tu, co też wcześniej jak przeglądałem tę stronę, to też mi w oczy wpadło, więc myślę, że to całe po prostu ściągniemy. Tak to się mówi, psa z budą. Nie wiem, czy to tylko u mnie tak się w domu mówi, czy może u was też, <laughs> bo to jest takie w sumie dosyć specyficzne powiedzenie, myślę. A więc tak, to mamy. Później co tam jeszcze? O, to jest fajne. Zdaje się, że chyba mam tutaj chęci, potrzeby na właśnie takie bardziej fancy mebelki. Także czemu nie? W ogóle gdzieś kiedyś słyszałem, jak ktoś mówi, a może gdzieś to było napisane czy coś, że czwórka jedyne co najlepiej robi to to, że jest właśnie bazą na konwersję do dwójki. I w sumie mogę się pod tym powiedzeniem podpisać, bo szczerze mówiąc <laughs> ja też to tak uważam. Sama czwórka niewiele mnie interesuje jako gra, więc, więc no po prostu w nią nie gram, ale już rzeczy właśnie konwersje uważam, że są całkiem fajne. O, coś kojarzę, że te łóżka też mam. Dobra, to już mamy coś takiego. Tutaj mamy szafkę, właśnie tylko tą jedną, bo to, co jest tutaj przekreślone, to póki co nie ma tego obiektu przełożonego. Na pewno te mam też. No dobra, na razie nic mi więcej się w oczy nie rzuca. Tutaj ja tylko na szybko przejdę do build mode, po prostu pokazać, co tam można. Oczywiście, no wiadomo, tam drzwi, okna, inne takie, ale tutaj widzę, że też nie ma w ogóle konwersji tego, więc dobra, nie zajmujmy się już tym, o debuga jeszcze ewentualnie zobaczymy. Tutaj książki w sumie fajnie by było, gdyby to były takie, no wiecie, że można sobie poczytać, a tak to są po prostu obiekty dekoracyjne, tylko podejrzewam, więc nie będę się nad tym pochylać, że tak powiem. To teraz przejdźmy może do jakiegoś innego rozszerzenia. Nie wiem za bardzo, czego się spodziewać po tych wszystkich pakach, ale zobaczymy tutaj Island Living. Mniej więcej wiem, co mógłbym tutaj oczekiwać, ale widzę, że wielu nie będzie. Przynajmniej na górze nie ma. Aha, bo to jest tylko... Aha, bo to jest po połączone build by. A nie wiem, tutaj mamy po prostu drzewka jakieś tam różne.
Inne takie. No nie wiem, no oczywiście też bym musiał wtedy cały zestaw sobie pobrać. A to specjalnie nie mam ochoty. O, tutaj na pranie, ale to już na, na pranie to w sumie fajnie, bo to takie powiedzmy urealistyczniające, mimo że to jest po prostu tylko no, ozdoba. No dobra, no to mamy tutaj bazę, że tak powiem. I później te kolory. To mnie w sumie niezbyt... Dobra, może to. Ale tego dekoratora. No dobra, tutaj mamy te łóżka, tutaj mamy takie te... A ciekawe, czy to funkcjonuje gdzieś w zestawie. Może ktoś przekonwertował całe. Cały zestaw chyba tak, także fajnie. Dobra, jeszcze sobie przejrzymy. Znowu ten podnóżek. Jestem przekonany, że to właśnie tak się nazywa, ale nie wiem, może się mylę. No to jest chyba szezlong, tak mi się wydaje. No dobra, przesuńmy się trochę dalej, bo szkoda czasu. No dobra, czyli mamy tutaj cały zestaw, także bardzo fajnie. Aha, już, już chciałem to sobie pobrać. Indukcyjną sobie mam taką jedną już. Ale ta dobra sobie też pobiorę, czemu nie? To i to. W sumie na, na ten, na szafkę to fajnie można postawić sobie i niech jest. Dobra, to jest to samo. Także spoko. Weźmiemy sobie tutaj. O, no fajnie, zawsze to jest jakaś większa różnorodność. Dobrze. Oczywiście do opisu wrzucę linka do tej głównej bazy. Nie będę się rozpisywać tych tutaj rzeczy, skąd ściągam, bo to po prostu widzicie. Także w razie czego możecie sobie spojrzeć na film, jeszcze raz przejrzeć i dokładnie zobaczyć, co ja tutaj używam, że tak powiem. No dobra, to tyle. A to dobra, następne coś. O, tutaj Luxury Party, to znaczy, że będzie całe, jak jest ta, jak jest ten ptaszek. Ale tutaj przyznam, że te obiekty są takie meh, niezbyt i poza tym niby było, że wszystkie są, a to nieprawda, bo już zostały usunięte. No dobra, jakie jest room? Co my tutaj możemy mieć ciekawego?
O, tutaj fajne. Ale na przykład super by było móc pobrać cały ten. Aha, mi się zdaje się, że to tylko jest jedna twórczyni tego zestawu, także jak dla mnie fajnie. W ogóle mam wszystkie jej rekolory do dwójkowych obiektów, więc też polecam. I teraz może nie, może coś z kitów. A może to zobaczymy, co tam w szklarni można sobie postawić. Aha, gardener stand. Ciekawe, czy coś to robi, w sensie, czy coś można tam postawić. W sensie, czy działa, nie? Czy można, nie wiem, coś tam wycinać, coś tam układać? Chyba nie, to chyba jest tylko ozdobne. O, no dobra. Dobra, czyli większość tych rzeczy, które tam są, jest, także spoko. Pobieramy. No i widzicie, że mieć te różne sprzęty, to trzeba sobie w czwórce to trzeba kupić sobie dodatki odpowiednie, a w dwójce można sobie za darmo zrobić, no. Pościągać i wszystko jest i ani grosza nie wydać, no. <laughs> Oczywiście żartuję, w sensie, no wiadomo, co, co kto lubi, jak chcesz grać w czwórkę, to grasz w czwórkę, jak chcesz mieć częściowo czwórkę, bo lubisz estetykę, ale wolisz grać w dwójkę, no to sobie bierzesz w dwójkę. W sensie, no myślę, że wy to wiecie, ale wolę na wszelki wypadek to tak zrobić, że nie było, że czwórkę szkaluje ciągle <laughs> i graczy, bo to nieprawda, w sensie, no dobra, nieważne, zostawiam już ten temat. To teraz chodźmy tutaj do kasa, do, do, do tego archiwum kasa, no i zobaczymy, co tam w base game. O, może taką koszulę nocną i, i tą piżamę, zawsze spoko. Otwórz to i otwórz to. Aha, i teraz muszę sobie przypomnieć, co to miało być. Dobra, shirt night. I tak, okej, dobra. O, ale to w sumie też mogę tam hoodie i shorts, tylko mi to akurat się nie przyda, bo z, nie wiem, bo to athletic, ale ja nie mam tego, że mam osobno góra i dół do tych, do ciuchów, więc tego nie będę pobierać. Ale to jak najbardziej tak, chociaż a może, albo dobra, to sobie pobiorę i zobaczę, jak to działa. Czy w ogóle u mnie się pokaże w grze, czy się nie pokaże.
Jeszcze gdybym znał się na tym, no, jak to się nazywa, na modelowaniu trzy D, to może bym sobie to tam połączył jedno z drugim, żeby było jednym tym, ale no się nie znam, więc nie będę tego robić. Tak, i teraz miała być shorts. Tak, i jeszcze tą shirt night. Nie, dobra, tylko, tylko to. No dobra, to teraz może dla biednych simów mężczyzn, bo oni zawsze są pokrzywdzeni, bo zawsze mało ciuchów oni dostają w czymkolwiek. Więc może pójdźmy tam gdzieś dalej. Same damskie ciuchy, dobra. Dalej. Aha, okej, dobra, to teraz męskie ciuchy. Mm, nie wiem. Tutaj to jest... Aha, bo to jest po osobno. No dobra, to jest całkiem fajne. Tylko że to jak zwykle jest tylko góra, nie? Ja myślałem, że to jako cały będzie. Ale nie. No to dobra, to jak tak teraz nie będę tym głowy zawracać. Co my tutaj mamy jeszcze? A dobra, tutaj ten smuggler, zobaczymy. Aha, takie coś. Dobra, jednak z daleka wyglądało lepiej, przyznam. Więc okej, ruszamy dalej. No to co my tutaj mamy? Tak trochę ubogo, oczywiście, dobra. To chudy jak najbardziej. Co my tutaj mamy? Też nic ciekawego. No dobra, a zobaczymy może jednak. No dobra, tutaj to już tak. Tutaj to już spoko. Nie, no wiadomo, że z butami. A wreszcie męscy simowie będą coś mieli <laughs> ściągniętego specjalnie dla nich. O dobra, to powinno być ok. Miejmy nadzieję, że to jest w całości. Okej, to jest fajne. Tak, dobra, to jest całość. To okej, to sobie idziemy tutaj. To może jeszcze ostatnią rzecz gdzieś. Hmm, jakiś ostatni pack może. O, Grunge Revival na przykład. O. Zobaczymy, co tutaj mnie czeka. <laughs> Też nas. Um, Okej, no tak, średnio, przyznam, że ubogo, średnio dość. Już nie wspomnę o tym, że nigdzie prawie nie ma, tylko ta jest podlinkowana.
Także, no dobra, tutaj niewiele można. No dobra, no to tak sobie myślę, że już można to wszystko wypakować, rzucić do gry, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także zobaczymy się w grze. No, to jesteśmy w grze i zobaczymy, co tam się zmieniło. W sumie szkoda, że nie ten, że w tych zestawach nie ma fryzur, bo wydawało mi się, że będą też, ale jednak nie. No to trudno. E, to teraz idziemy od razu do ubrań. W ogóle już się przyzwyczaiłem do tego ciemnego kasa, że naprawdę jest mi ciężko <laughs> teraz. W ogóle byłem zaskoczony, że to wygląda tak strasznie jasno i tak dziwnie jakoś, bo już się odzwyczaiłem od tego niebieskiego. No dobra, tutaj mamy te ubranka. Oczywiście kategorie można było też pozmieniać, ale to już tam nieważne. No dobra, no to takie rzeczy są, tak. Zobaczę, czy to jakieś doły pobierałem, zaraz sprawdzę, ale najpierw tylko przelecę to do końca. No dobra, teraz tutaj. Na dole to chyba tylko te shorty mam pobrane, nic więcej. Aha, tylko do tego trzeba wtedy sobie pobrać jakieś buty. Bo nie wiem, być może i były razem z butami opcja, ale no nie wiem, nie zauważyłem tego. O, tutaj na pewno są. To jakby co, to jeszcze można wywalić. Na pewno jest to w plikach opisane, co jest czym. Boże, i w ogóle to jest takie tutaj wąskie, tylko dwa rządki. No dobra, to teraz zobaczę, jak to wygląda w sportowych. Aha, no to w sportowych dobrze mi się wydawało, nie będzie tamtych, bo nie ma tutaj opcji góra-dół, przynajmniej ja nie mam. Nie wiem, być może ten repository project czy coś takiego to chyba pozwala, ale ja tutaj mam te gry akurat z płyty, więc to tak niezbyt. No dobra, no to teraz zmieniamy ją w faceta i zobaczymy, co tam dla panów jest. Jak to wygląda. Nie, to nie to. To. No dobra, no tutaj mamy te bluzy, całkiem fajne. Czyli mamy pasiaste, mamy jednokolorowe. Te ciuchy to akurat tak się dobrze komponują z dwójką. Teraz zobaczymy spodnie, bo tam też jakieś były, jedna, jedna para chyba. I tak. No to taki tam sportowy look akurat do tej bluzy pasuje, bo mu tam nic nie wystaje nigdzie. Także fajnie. No dobra, i coś po całości, nie?
Nie wiem, to jest akurat tak sobie mi się podoba, w sensie nie jest złe, ale wydaje mi się, że Sim wtedy wygląda dosyć grubo. I to by w sumie pasowało bardziej na zewnętrzne ubranie. A zobaczymy, czy jest na zewnętrznych. Nie, nie ma nic na zewnętrznych. Dobra, dobra, to jeszcze przelecę wszystko, ale nie, nie ściągałem w żadnych innych kategoriach tutaj. Dobra, to jeszcze raz wracamy do kobitki. No dobra, to to było na tyle, jeśli chodzi o kasa.
No dobra, czyli to było na tyle. Ja nie wiem, nie będę wszystkich tam przeglądać tych rekolorów, ale na pewno zobaczę sobie tutaj, jakie są. Przede wszystkim na obrazach. Fajne, już widzę taki pokój, nie? Tutaj to, później jeszcze tutaj te roboty, nie? Później jeszcze tamta, nie wiem, ten parawan nazwijmy to. To jest w sumie parawan, nie? <laughs> Oczywiście. No dobra, tutaj mamy to. Właśnie, czy parawan tak, można w różnych kolorach, aczkolwiek wydawało mi się, że... A dobra, jednak są inne rzeczy też, to okej. Tutaj w tym obrazie mamy po prostu różne inne koszulki. No dobra. Tutaj mamy różne te kombinacje. Nie wiem, co jeszcze tutaj może te zobaczymy. Aha, no dobra, fajnie. Tutaj te stworki jeszcze w ogóle można inne zupełnie zrobić. Są tutaj dosyć mroczne, widzę. Ale to fajnie, chyba większość rzeczy myślę będzie miała rekolory, nie? Tu też. No dobra, no to tak sobie myślę, że to by było chyba na tyle. Więc oczywiście myślę, że przydatne te bazy, że tak powiem, tych przedmiotów. Aczkolwiek wydaje mi się, że ciężko się trochę poruszać po tym, bo później trzeba myśleć o tym, że zestaw skompletować, że później coś do siebie pasowało wszystko. A lepiej właśnie ściągać to z miejsc, gdzie wszystko jest w jednym pliku do pobrania, gdzie nie ma podzielonych, że tak powiem, na różne obiekty i tak dalej. Przyznam, że jestem trochę zawiedziony, jeśli chodzi o tę konwersję ciuchów, bo jest tego mimo wszystko jeszcze mało. I myślę, że dużo można znaleźć tak po prostu szukając w internecie, czy tam na Pinterestie na przykład, czy tam w ogóle przeglądając Tumblry. Tumblry, jak to się odmienia. <laughs> No dobra, to w każdym razie to są wszystkie przedmioty, jakie ściągnąłem. Nie wiem, czy zostawię je wszystkie, czy może niekoniecznie, czy tylko część, no nie wiem, zobaczymy. Na pewno te rzeczy do dziecięcego pokoju są fajne, na pewno to zostawię i tak samo jak do tej szklarni. A resztę, no to nie wiem, reszta to zobaczymy, czy, czy mi się to będzie podobać dalej. Także no to było na tyle. Linki, jak już mówiłem, zapuszczam w pod, podpisie. Oczywiście linki tylko do tych dwóch stron. A resztę no to sobie możecie przeglądać sami. Zapraszam <laughs> do tego.
No i co? I to było na, na tyle, jeśli chodzi o pierwszy filmik w tym roku. Na pewno będzie ich jeszcze o wiele, wiele więcej, w to nie wątpię. W tym miesiącu myślę, że też jeszcze postaram się coś nagrać, żeby nie było, że tylko to na początku roku, a później cisza. Także no, to było na tyle. Zapraszam do lajkowania i komentowania. Może jeszcze macie jakieś inne strony, z których lubicie takie rzeczy pobierać. Właśnie konwersje i tak dalej. Może macie jakichś tam swoich ulubionych twórców, to chętnie przyjmę jakieś właśnie też linki do nich. No i co? Tych, co subują, dziękuję. Tym, co jeszcze nie subują, chętnie, chętnie przygarnę. <laughs> Chętnie was przygarnę. Także no, zapraszam do subowania, no i do zobaczenia w następnym odcinku czegoś tam. Bye!